Tak jak niektórzy też zauważyli, że jest to moje dziecko, Fundusz Sołecki. Rzeczywiście, kiedy wygrałem wybory w dwa tysiące dziesiątym roku, pragnąłem, żeby akurat Fundusz Sołecki by miał zastosowanie w naszej gminie. Przez te dziesięć lat praktycznie wypełniliśmy wszystkie małe potrzeby w miejscowościach. Przede wszystkim to jest wyposażenie świetlic, jakieś małe inicjatywy czy małe inwestycje. W tej chwili to tak jest jak prawie że w rodzinie. Dziecko dorasta i idzie na swoje. Doszliśmy wspólnymi siłami do wniosku, że w momencie, kiedy już wypełniliśmy najmniejsze inicjatywy, najmniejsze potrzeby, zostały nam większe inwestycje, szkoda by było tych pieniążków gminnych dzielić na części, nie wykorzystując na większe inwestycje. W momencie, kiedy mieliśmy większe dofinansowanie z budżetu państwa do wypełnienia tego funduszu, to nam się po prostu bardziej opłaciło. W momencie, kiedy już niektóre miejscowości nie mają pomysłu albo rozpoczynają jakieś inwestycje takie większe z małymi pieniążkami, nie potrafią je wypełnić, a w związku z tym przy niedużym dofinansowaniu, bo w ubiegłym roku było to poniżej dwudziestu procent z budżetu państwa i wiele niewykorzystanych takich pomysłów, zdecydowaliśmy, że odstąpimy od tego, nie będziemy tej kwoty wyodrębniać z budżetu gminy, a przeznaczymy na większe zadania.
A czy jest szansa, że jeżeli sytuacja finansowa gminy, no i też sytuacja w kraju troszeczkę się poprawi, ten stres finansowy związany z pandemią koronawirusa odejdzie nam w niepamięć za parę lat, to być może gmina powróci do tego pomysłu?
Tak, oczywiście, jeśli będzie to tylko korzystne dla naszych mieszkańców, na pewno będziemy to robić. Mamy taką możliwość, jak każdego roku wcześniej uchwalaliśmy wyodrębnienie budżetu, teraz troszkę zasady się zmieniły, że już mając wyodrębniony, jeśli chcemy, żeby w tej chwili nie działał, to musimy go zawiesić, to tak jak praktycznie zostało to zawieszone. Jeśli tylko będą warunki, na pewno będziemy dalej to wykorzystywać. Bardzo sobie cenię inicjatywę społeczną. Zresztą przez te ponad dziesięć lat dopasowaliśmy się do siebie. Bardzo ładnie nam się współpracuje z mieszkańcami i, i każda inicjatywa, mniejsza czy większa, która wychodzi od mieszkańców, jest wykorzystywana, często pod ich kierownictwem, tam gdzie jest to możliwe, tam gdzie nie jest to możliwe, to nasi pracownicy przejmują. Chcemy ze sobą współpracować, bo przecież naszym zadaniem jest to, żeby służyć mieszkańcom, żeby wypełniać wszystkie ich potrzeby. I te takie, które są zapisane ustawowe, ale nawet takie, które nie są zapisane, a służą temu, żeby integrować środowisko, żebyśmy zechcieli czuć się właścicielami, mieszkańcami tej gminy, ale żebyśmy też chcieli dbać i korzystać ze wspólnych dóbr.